Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Ciekawe spotkanie rozegrali w niedzielne przedpołudnie piłkarze L K S-u Jankowy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem i Pogoni Trębaczów. Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy trzy do zera, chociaż zawodnicy trenera Dariusza Piędziocha długo byli równorzędnym rywalem.
No mecz nieszczęśliwie kończy się trzy zero oczywiście dla nas. Eee, no mecz taki walki, nie będę tutaj oceniał pracy sędziów, tak, bo to nie, nie o to chodzi. Mamy własne błędy, musimy na nich pracować i je eliminować.
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach Jankowianie prowadzili jeden do zera po trafieniu Miłosza Szefnera. Kiedy na początku drugiej odsłony goście mocniej przycisnęli, wydawało się, że wyrównanie to tylko kwestia czasu. Gospodarze, a dokładnie Miłosz Szefner, podciął skrzydła Pogoni swoim drugim trafieniem.
No, dramaturgia była druga połowa, Trębaczów nas trochę przycisnął, ale udało się strzelić bramkę na dwa zero i zakończyć mecz. Dobrze, że to już jest ostatni mecz, bo też kadrowo coraz słabiej. W sensie kontuzje nas wykluczyły, myślę, że po zimie się odbudujemy trochę.
Wzmocnienia będą w tej przerwie?
Na pewno napastnik jakiś będzie, bo nam brakuje napastnika. Rafał miał kontuzję, z Kalisza może wróci, zobaczymy. No musimy mieć jakąś żądło, brakuje żądła.
Tuż przed końcem meczu wynik spotkania ustalił wprowadzony na plac gry nominalny bramkarz Piotr Ochnio. Jankowianie przezimują okres w środkowej strefie tabeli. Pogoń musi solidnie przepracować ten okres, jeżeli nie chce rok po roku zaliczyć degradacji.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.